W ostatnich latach za sprawą amerykańskiego bana na usługi od Google'a Huawei ma trochę pod górkę. Pomijam już tutaj wyniki sprzedaży w Polsce czy globalnie, natomiast Huawei znany jest z czegoś innego. Pamiętacie pierwszego iPhone'a z notchem? iPhone'a dziesięć? Przez wiele lat nawet te bardzo dobre Huawei serwowały nam ten sam design tego wycięcia. Natomiast w tym roku ma się to zmienić, a wszystko to za sprawą Huawei'a Mate'a sześćdziesiąt, którego wstępne rendery wyciekły do sieci. Ma on na wzór Apple'a posiadać dynamiczną wyspę, czyli coś, o czym mówiłem Wam już nie od wczoraj. Z czasem producenci zaczną dodawać Dynamic Island do swoich smartfonów. Pierwsze rozpoczęło to Realme, a jeszcze w tym roku za Applem i Realme ma podążać Huawei ze swoim flagowym Mate'em sześćdziesiąt. Czy to jest spoko? Nie. Czy to jest złe? Nie wiem. Ja po tygodniu zapomniałem o korzystaniu z dynamicznej wyspy. A według Was połączenie tego typu hardware'u wraz z softwarem jest spoko? Czy nie spoko?